Dobra, dalsza część odcinka. Właśnie teraz. Właśnie teraz, kiedy zapraszam Krupsa. Dzień dobry, klub Krupsie. Seba z tej strony. Cześć, cześć. Yy, dobra. Mówisz, że to, tak? Dobra. Bierzemy to. Tylko zobaczę, ile mam baterii. osiemdziesiąt cztery. Można nagrywać. Yy, mam wziąć Squeaka?
To tajemnicy, to tajemnicy jest, nie wolno mówić.
Nie wiem. Dawaj. Krupes. Ja biorę Gina. Ty nie wiem, co tam weźmiesz. Obojętnie, co masz dla mnie wziąć. Nadal jesteś w, w tym klubie sam. Bym chciał ci pomóc, ale nie mogę. <laughs> Dobra. Widzę, że już jesteś gotowy. To lecimy. <laughs> Nie. Odejdź. Odejdź. O, teraz to chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź, nie bój się. Nie przewidziałeś tego? Eee. Ja mogę przez ściany przeciągać. <laughs> Ktoś mnie ogląda? Bardzo fajnie. Teraz się tak fajnie nie czuję, że mnie będę... Sztupę. Cały czas minus jeden, co nic nie wygrywamy. Chyba muszę wybrać mojego najgorszego zadymiarza. No i dobra, chwila, chwila, no poczekam. My O C M D Z I D. A co ja szukam? Przecież mogę.
Już będzie niedługo płycie.
Jestem dzieciak, rządzi. Puchary w klubie to mój wiek. Ja nie mogę, Jasiu to zawsze ma jakieś <laughs> teksty. Dobrze <laughs> opisałeś. Już gotowy? Dobra.
Jakiego
Jak gotowy, to gotowy. Wchodźcie też na kanał Kasper Syty. Tam też y, macie filmiki z Brawl Starsa, z Fortnite'a, z Rocket League'a i z Jak ktoś zna Rocket League, to ten.
Problemów, no to
I jeszcze z G T A. U mnie też niedługo będzie odcineczek z G T A. Możecie się przygotować. I chyba tam widziałem, że jeszcze jest Mortal Kombat, ale nie jestem pewny. To y, wchodźcie, zasubskrybujcie jego kanał. Dajcie
Znaczy jak oni się
łapkę w górę. No, mojego tak samo. No. Już y, w poprzedniej części było to, ale teraz jeszcze wam też to powiem. Zasubskrybujcie mój kanał. Zawsze możecie od-, odsubskrybować, ale będziecie na bieżąco. T- tyle wam powiem. A ja tu na razie muszę uciekać, bo ten pan P to jest taki... No właśnie. I tak będę miał zero pucharków, no właśnie. To jest tylko ta postać dlatego dobra, bo jak będę miał czwarte miejsce, i tak nic nie stracę. <laughs> Krups, musisz się postarać. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie, bardzo w ciebie wierzę. Wierzę. Czemu znowu ktoś mnie ogląda? No dobra, wszystkich pozdrawiamy, co mnie oglądają. Dzień dobry. Do widzenia. Ten Lu. Po co wy? Jasiu, nie, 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 nie. Simon tu idzie. Dobra, już Simona nie ma. No dobra, Krups pomógł. Już mamy trzy drużyny. Dupa znowu ten squeak. Ja tutaj w takim bezsensownym miejscu jestem, że zaraz nie przeżyję. Chyba że jeszcze tego Maxa nie, już koniec, już koniec. Już ultaj. <laughs> Uuu, cztery plus, cztery plus. Nie jest źle, ale też nie jest dobrze. Znaczy, no wiecie. No dobra. Jeszcze może skinka? Bardzo fajny jest ten skin, mi się bardzo podoba. Nie wiem, jak tam wam. Piszcie w komentarzach, czy wam się ten skin podoba do pana P. Albo ten... Albo ten y, to Amber, bo mi się bardzo podoba ten to Amber.
I oczywiście napiszcie, czy wam się podoba tropikalny kiełek. A teraz my przechodzimy do yy, tego napadu. Bierzemy właśnie kiełka. Mam dwa gadżety do niego i dzisiaj trafiłem yy, Star Power do Rico. Tak, dzisiaj trafiłem Star Power do Rico. Już mam wymaksowanego, więc jest bardzo fajnie. Myślałem, że to jakaś będzie lepsza mapa na niego. Dobra. <laughs>
Weź tu sukienkę ojciec, słyszysz?
Ja nie mogę, jaka taktyka, jak się schowałem sobie. Dobra. Aaa.
Mówię ci, muszę wziąć sukienkę, bo jest
Dobra, szybko, szybko, niszczymy im ten safe. Jeden. Dobra, jest dobrze. Kolet jak się położyła, ja chcę się poopalać.
na czym.
Patrzcie, wszyscy mamy chromatyczne te. Ja nie mogę.
Ale mówię, będę jeść inaczej to po co dwa suki, jak nie pobrudzić.
Wygraj napad. Pięć. Lecimy następną rundę.
Ojej, stary. Słyszysz? Też pracował.
No nie! Jesteśmy tutaj w tym... Ja nie mogę, ale słabiaki. Ale słabiaki. Ja może tylko dlatego, bo ja mam tego kiełka. Jakie słabiaki.
Wyłącz.
Nie no. Nie przejdziesz. <laughs> Dobrze, że ja mam ten gadżet. <laughs> Nie. Jakby było przegraj w napadzie pięć, to tak, to byśmy byli mistrzami. I teraz właśnie kończę ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.